Dobra. No, nie, nie jest najgorzej. Ostatnio, zobaczcie, zaznaczyliśmy tutaj. Dobra. Mm. No, i tak właśnie jest taki problem. Dobra. Tak więc bierzemy taki splątany kabel. Dobra, ten jest najmniej. I są dwa sposoby. Najpierw prostujemy cały,
Niebieską błyskawicą może.
a potem dajemy mu żyć własnym życiem. To jest sposób Grzegorza. Tak. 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 Jak nawet się zawija, to się nic nie dzieje,
Jak to?
bo potem łatwo go rozplątać. A mój sposób to na harcerza. Wykorzystujemy nasz łokieć. Tada!
Bardziej mi się podoba ten sposób z łokciem.
Dzięki. Reszty mi się nie chce. No,